Złom dobry 10 października po godzinie 16 jestem w terenie. Wybrałem się w poszukiwaniu złomu w biały dzień. Taki będzie tytuł tego filmu mniej więcej. <clears throat> Dziś sobie spojrzałem na maila, aby sprawdzić, kiedy przyjdzie kamerka. Zamówiłem ją chyba tydzień temu, w poniedziałek. Dzisiaj jest też poniedziałek. No i zajrzałem sobie na maila, bo sprawdzałem zamówienie, które złożyłem dzisiaj w firmie LR. Zamówiłem żonie perfumy, jakieś dwa kremy, jakąś maseczkę z okazji urodzin i my przy okazji zajrzę na maila, jak tam się ma moja kamerka. No i jest wiadomość świeża ze sklepu Morele.net, że zmieniony termin dostawy na 17 października, czyli Welcome to Polanda. Kto ma czas w Polsce może żyć. Tutaj czas płynie dłużej chyba wszystkim. Także zamiast przyjść kamerka dzisiaj, przyjdzie za tydzień. Jeżeli nie otrzymam jeszcze jednej wiadomości o zmianie terminu dostawy o następne kolejne 7 dni. Zobaczymy. No. Nie polecam sklepu Morele.net. Kiedyś tam kupiłem coś, telefon czy coś, kiedyś tam kupiłem i tak mówię, to może kamerkę też tam kupię. No i kupiłem tą kamerkę, ale niestety, dzisiaj dowiedziałem się, że przyjdzie za tydzień dopiero. Także <clears throat> można i tak prowadzić sklep, jak się chce klientów stracić, to można. Jedziemy do pierwszego paśnika, potem do drugiego, który jest obok dalej. No i trochę na miasto. Dzisiaj jest troszeczkę ruch, bo to, znaczy ruch jest zawsze, kiedy ludzie z pracy wracają. Mam tam moje podniszczone magnesy, które leżały ciepnięte, czy też rzucone z tyłu na pace i trochę się poniszczyły. Nie aż tak bardzo, troszeczkę. A tu na pierwszym piętrze jest taki obserwator. Jeden zaraz mi wyjdzie przyobserwować na pewno. A my zajrzymy sobie tu do paśniczka. A chyba chociaż coś tam chyba jest. Na żywo, na żywo. Zgasimy machinę. I potem do następnego i do kilku jeszcze podjedziemy, zobaczymy. Nie są podniszczone, tylko ten jeden tutaj leżał tak troszkę na jakimś czymś i się tutaj odkształcił, ale ja myślę, troszkę się tu porysował, ale ja myślę, że jeszcze jakiś czas popracują te magnesy, a potem sobie kupię już nowe. Wydawało się mi tylko. To tylko lustro, a przy okazji lustra. O, dzień dobry. Czy tu biją złomiarzy? No nic, idziemy dalej. Idziemy dalej. Z tym telefonem to mam taki dyskomfort, a właściwie tak muszę z nim postępować, że muszę go trzymać ciągle w ręce, bo on jak go położę na siedzenie z boku, to się wyłączy. Przerwie się mi film po prostu. Więc idziemy, zajrzymy do paśnika, który jest zawsze otwarty i nie przedłużamy, no bo tam chyba pusto. Jedziemy dalej.
Pizza była. Ja też byłem na pizzy wczoraj, tylko że w pizzerii. O, posprzątane ładnie. Tylko framugi. Są kable. Są kable miedziane w środku. Są framugi. Są foremki. Są talerze. O, coś tam w worku było i poleciało. No i tutaj jeszcze jest krajalnica. Wezmę ją, bo to stalowe. Jakiś silniczek tam w środku jest. Po foremki wrócimy. Także tutaj to wrzucimy. I kable. Także ten paśnik ma zawsze jakąś ofertę dla mnie. Dzisiaj nie zawiódł, chociaż nie jest tutaj dużo, dużo fantów. Tego tu nie biorę, bo się nie chce mi z tym babrać. Lubię takie fanty gotowe, które są. Może jeszcze coś by tu wyharatał. A to udaje metalowe. Te framugi to nie. Bo wiecie, jakie mam podejście. A co było tu? Aha, tu było schowane. Przed mymi oczami. Bierzemy. Bierzemy i uciekamy. Złomik do złomika i będzie na nowego kadika. I na nowe magnesy. Jak się zużyją. Pauzunia. Rolnik pole orze, a złomiarz robi co może. Jedziemy na Cieszynek, tam na osiedle Bobrek Zachód, gdzie zawsze coś tam było. Zobaczymy, co tam dzisiaj. Coś będzie w paśniczkach. Pogoda przepiękna, ja w samej koszulce. 10 października. Niech ta wiosna szybko nie znika. <laughs> Pojechałem jednak w inną stronę, bo tam były korki szalone. O, kawałek wersalki, kawałek mebla, ale nic stalowego, dla zawodowego. Tutaj ostatnio słabo. Wyjdziemy, zobaczymy co. Wyjdziemy, zobaczymy, popatrzymy do środka, do paśnika. Tu coś nie ma dla jakiegoś złomika. Tu nie ma niestety. Chociaż coś by tu się tu znalazło, ale nie ma. O.
Z takim czymś się nie będę bawił, niestety. Coś było kupowane, bo są styropiany. No i torebka pełna pieniędzy. Pełna pieniędzy. Dobra, idziemy dalej. Szkoda czasu. To już drugi wózek, który dzisiaj widzę, ale wózków nie zbieram jakoś, bo jest cięcia dużo tarczą, a tej stali nie za wiele. No, meble, plastikowe panele. Chociaż, czy coś będzie dla zawodowego? Kawałek kabla miedzianego. Jakiś kabel to jest, ale jaki nie wiem. Dobra, zabieram kabel. Kabel zabieram. Najwyżej go wyrzucę. Chyba jakiś koncentryczny kabel, nie wiem, może z białą miedzią w środku. Zabieram sobie. Zostałem przed chwilą strąbiony, bo za wolno jechałem, no ale nie wiem, czy to źle, że ktoś jedzie wolno po osiedlowej drodze. Na złomik się wybrałem, bo wiecie, na tą kamerę czekać nie chciało mi się. Trochę złomiku z poprzedniego epizodu gdzieś. No, zbieramy, zbieramy. Zamykam bolida, boida. Jest tu parę koszy i muszę się przejść piechotą, bo jest jeden tu. Tam niżej są dwa. I zobaczymy, co tu jest, czy warto podjeżdżać, czy co. Czy jest jakiś złomik. Szukam złomu w biały dzień. Dzisiaj taki będzie tytuł filmu. Fajna szafka z wikliny, ale już lekko zużyta. No i jakieś tutaj elementy drewniane tylko. Niestety. Niestety, niestety. A kuku, panie kruku, są puszki. O proszę. Puszki to ja sobie zabiorę. Mogę? Chyba nie należą do nikogo. Jak myślicie? Czy to jest przestępstwo o świcie? A raczej po południowym świetle dnia. Wrzucamy puszki do tyłu, idziemy dalej. Zobaczymy niżej i jeszcze niżej. Spacerek dla zdrowotności. Fajne ujęcie. O, teraz. Jestem przyzwyczajony. Przy drugim paśniku tylko opona, kartonik i kij od mietły. Dobra, to idziemy dalej. My stoimy tam, tam, a schodzimy jeszcze w dół. Zobaczymy, co przy trzecim. Tu by może coś było.
O, jest metalowego. Coś dla zawodowego. Są listeweczki. Tak, tak. Więcej hałasu był. Listeweczki. Zabieramy. I stąd szybko uciekamy. But mi się rozwiązał, ale nie wiem. Nie mam pomysłu, jak go zawiązać teraz. Puknę tylko tam przez szparę. Chleba trochę jest dla konia. Dobra, idziemy. Listewki zabieramy i do auta zmierzamy. Kawałek niezły. Niezły kawałek. I w kolejnym paśniczku były puszeczki. Oto one. Wziąłem bez nagrywania 4 sztuki. Tam w środku zajrzałem i leżały. Fajnie. Tutaj same kartony. Nic metalowego niestety. Niestety, niestety. Jechałem do góry, to widziałem gościa, który taki wózek prowadził, który ja mam też na dwóch kółkach. No jak jechałem z góry teraz, to go tam widzę w lusterku, jak pakuje na ten wózek jakieś grzejniki, chyba ze śmietnika. I właśnie mu się to obaliło. Nie wiem, czy nie pójdę zapytać, zaoferować mu transport, dokądkolwiek chce. Tak, zrobię to dla kolegi. Najwyżej mnie zryczy. Pauzunia. Idę tam. Dobry. Ja nagrywam sobie filmy o złomie. Bardzo mnie to fascynuje. Mam taką propozycję dla pana, bo widziałem, że pan szedł z tym wózkiem do góry, jak jechałem w tą stronę.
Co?
Mogę panu to podwieźć, gdzie pan chce. Obojętnie, które miejsce.
Ale to ja na Pryszczacką, ale to potem jadę aż na Stawową, ale to dopiero jutro.
Jutro do skupu, nie? No. Nie, bo myślałem, że panu pomogę podwieźć to gdzieś, jak pan chce.
Nie trzeba, ja mam rudelkę, wszystko jest.
Pogoda jest, wszystko jest, nie?
Ale pewnie zabawa przednia i kawałek grosza do kieszeni wpadnie.
Dziękuję pięknie, że mogę sobie to nagrać. Znaczy pana nie nagrywam, bo to jest prywatna sprawa, ale
Oczywiście. Nie ma sprawy, można puścić na fejsa.
ja na YouTube rzucam.
Może być.
Jak pan ma na imię?
Darek.
Darek, ja Robert. No to miłego wszystkiego dobrego. Nie przeszkadzam.
Proszę bardzo.
<laughs> Kawałek grosza będzie, nie?
No, na pewno jeszcze trzeba rozebrać.
Tak, tak, bo to mosiądz, no. Dobra, to szerokości życzę. Powodzenia.
I fajnie się jeździ.
Jasne. Pogoda sprzyja, nie?
Oczywiście, żeby tak było cały czas.
No, <laughs> zima niepotrzebna. <laughs> <laughs> No i pan Darek se sam zawiezie.
Ha.
Jak widzieliście, a ja sobie idę do swoich spraw. Pauza. Jechałem tu pod prąd w uliczkę, ale na światłach niewidzialności, żeby obejrzeć tutaj troszeczkę dobroci. Jest to na budowie, jest to teren prywatny, no ale leżą i futryny, i paneliki. No jest tu parę kilogramów, co powiecie. Te futryny bym już robił sobie. Krzesełko, tamte panele, tamte panele, jakieś takie profile. No, byłoby tutaj troszeczkę złomiku. I puszeczka jest, i różne inne elementy. Dobra, uciekam. Jak widzieliście, nie jestem zazdrosny, ani nie jestem pazerny. Pan Darek sobie sprzątnął mi sprzed nosa grzejniki fajne. No ja mu życzę. Jeszcze chciałem mu podwieźć to, ale nie chciał, bo słusznie uznał, że ładna pogoda i on sobie poradzi. Także nie jestem pazerny. Życzę dobrze każdemu. Nie jestem zazdrosny, chociaż są ludzie, którzy mi to zarzucają. Nie. Ja raczej życzę każdemu, żeby miał jak najwięcej, jak najlepiej. Taki jestem. Jak teraz stąd wyjechać? W dół, w prawo, w lewo. Złomik fajny. To będzie trzeci ładny blok. Tu jest drugi ładny blok, prawie gotowy. A ja tam podjeżdżam pod taki pierwszy ładny blok, gdzie jest ładny paśniczek. No tutaj jeszcze paśniczka nie ma. I tutaj też będzie paśniczek w tym bloku trzecim, w tym drugim będzie paśniczek. Patrzą się na mnie jacyś, że nagrywam, ale chyba nie wolno, ale wolno chyba. Z miejsca publicznego można. I pan tu wyrzuca śmieci na górkę, no bo nie ma śmietnika. Wiaderka, ale złomika żadnego nie ma, złomika. Niestety. Dobra, zajedziemy tu do paśniczka, tego ładnego, przy tym pierwszym bloku. No, będą dwa dodatkowe paśniki postawione. Mnie to cieszy, mnie to cieszy. A tu widzę przez wiatki, że tam nic chyba nie ma. No ale zajrzymy, jak już tu jesteśmy. Parkowanie zabronione. Zakaz parkowania, miejsce prywatne. Ale ja tylko na chwilę interwencja złomowa. Może być? Nawet nie gaszę mobila, tylko idę, bo to będzie tylko chwila. Proszę sortować śmieci, bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Tutaj było coś ostatnio, był taki mały grill, ale już go nie ma. Już go nie ma. Dobra. Ważne, że dwa bloki nowe. Jeden prawie gotowy, a drugi będzie za chwilę gotowy. Tamten trzeci właściwie. Będą trzy śmietniki, trzy bloki i trzy paśniki. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Na osiedlu Bobrek zakończę dzisiaj moją eskapadę, bo już trochę długo jadę. No i zobaczymy. Zablokowaliśmy uliczkę, zobaczymy, co tam w pierwszym paśniczku. Czy emocje rosną. Bo pogoda jest jak wiosną. Otwarte. Otwarte. Ubrania. Tylko i deska jakaś. No niestety, może innym razem. Zobaczymy, co powiedzą inne paśniki. Jakie dadzą wyniki. No, o magnesy muszę bardziej zadbać, bo się mi zniszczył troszkę, ale jeszcze czytelne. Także do następnego paśnika. Powiem wam, że aż wyłączyłem auto z wrażenia, jak zobaczyłem tą mikrofalóweczkę tam. Jeszcze pytanie, czy czynne? Jest czynne. Jest mikrofalóweczka. Jest, jest. Na zawodowego. Tak, tak. Jest ona, jest. Pojedzie z nim dziś daleką podróż. Pojedzie ciężka straszliwie. O, ludzie złoci. Amika. Amika stąd znika. Amika stąd znika. Skakuj, Amika, do kadika. Ciężar niesamowity. Ktoś tu ma taki magazyn na kółkach. Dziś Amika ze śmietnika skoczyła do kadika. I tak w Cieszynie właśnie złom znika ze śmietnika. Dziś Amika z paśnika skoczyła do kadika. I tak właśnie w Cieszynie złom znika ze śmietnika. O jest. Stał tu wcześniej wentylator. Została tylko taka noga lub dwie. Dość ciężkie. A wcześniej było tu żeliwo. Pamiętacie żeliwo? Z filmiku jak zarobić szybko 20 zł. To tu było żeliwo. Właśnie w rogu, które zabrałem. A te nogi były zamknięte. Kupiłem już żarówki, także dzisiaj będę wymieniał żarówki z tyłu, żeby oświetlenie było kompletne. Ciężkie. Ciężkie były te nogi. Jedziemy tam jeszcze u góry, są dwa lub trzy. Pauza. I trochę złomika z tego paśnika. Dwa kije. Chyba aluminiowe.
Jeszcze jeden został i chyba pojedziemy się pożegnać, moi drodzy, bo jeszcze muszę to auto posprzątać dzisiaj trochę. Rano może trochę złomu wywiozę, jutro. A dzisiaj, jak mówiłem, żarówki muszę wymieniać jeszcze, póki jasno, także do jeszcze jednego i gdzieś pojedziemy. Pożegnamy się. Na żywo podjedziemy, blisko jest, co? Bliziutko, także tak to właśnie wygląda osiedle Bobrek Zachód w Cieszynie. Ja ciągle w Cieszynie jestem, ale czekam na kamerkę. Kiedy przyjdzie, dam sobie ją na czoło i wyruszę poza miasto. I będzie wesoło. Będzie wesoło. Podjeżdżamy do paśnika, który jest czynny. Jest czynny, ale czy coś w nim będzie, to już nie wiem, moi drodzy. To już kwestia szczęścia lub jego braku. Były tu puszki solówki ostatnio, ale nie ma. Komuś został jeszcze silikon, a komuś został jeszcze jakiś kosmetyk, a raczej puste. No i mebelek. Mebelek to na kartony jest ewidentnie. Sorry. Sorry zawodowy, ale nie ma dla ciebie w tym paśniku niczego metalowego. Małzuchna. W tym oto bloku mieszkał jeden mój koleżka, który tu już dawno nie mieszka. Mieszka na Wyspach Brytyjskich i wygrał ostatnio na moim drugim kanale nagrodę w konkursie i cieszyłbym się, gdyby się do mnie zgłosił. Się zgłosił i potwierdził adres i wtedy bym mu wysłał, co? Kolego, odezwij się, Pauzunia. Tam gdzieś leży puszka aluminiowa. Tutaj leżą puszki aluminiowe. I tutaj jest jedna puszka aluminiowa. Także dziękuję Wam bardzo, że byliście z zawodowym podczas szukania złomu w biały dzień. I co się okazało, że nie było tego tak mało. Była mikrofalówka, wasze zdrowie. Były jakieś profile, jakieś kijki narciarskie, jakiś tam kabelek, kawałek czy kabelki dwa. Nie było tak źle. Mikrofalówka zrobiła dzień. No i teraz żegnam się z wami tymi puszkami, które oczywiście zabiorę, te dwie i tam widzę jakieś leżą. Pozabieram sobie. Dziękuję, że byliście ze mną. Wrzucę wieczorem ten filmik i nazywa się on już coś, czyli Cieszyński Objazd Śmietników. Nazywa się on już inaczej. Dzisiejszy nazywa się Szukam złomu biały dzień.
Wszystkiego dobrego zawodowego, do następnego. Wybaczcie moje marudzenie i że nie było tego złomu tyle, ile bym chciał, żeby było, ale <laughs> życie jest brutalne. <laughs> Może jak wyruszę na większe miasta, na Śląsk, tam będzie obfitsze, będą łowy. Na razie czekam na kamerę, jak mówiłem na początku filmu, jeszcze tydzień poczekam. Mógłbym to anulować, to zamówienie i zamówić gdzie indziej, ale niech już będzie, niech już mają. Wytrzymam to jakoś. Wszystkiego dobrego zawodowego, moi drodzy. Do następnego. Do następnego. Kto pije frugo, ten żyje długo. Także dziękuję jeszcze raz za subskrypcję, za lajki i za komentarze. O tym, żeby żyć z YouTube'a, naprawdę marzę.